Jeżeli chodzi o unikanie rzeczy, to wiemy, że różne, znaczy różne, najgorsze rzeczy, które mogą sprzyjać powstaniu nawet autoimmunologicznych chorób, to są takie rzeczy jak gluten przede wszystkim. I nie łudźcie się, nie mówcie, że kukurydza nie ma glutenu, będę jeść kukurydzę. Kukurydza, doktor Gundry o tym mówił, ma jeszcze gorsze, gorsze albo tak samo złe białko jak gluten, które jest dla Twoich jelit bardzo niepożądane. Także y, ja bym się wystrzegała wszystkich grains, wszystkich ziaren, prawda? Ziarna nie są dobre, nabiał nie jest dobry, cukier nie jest dobry, procesowane jedzenie nie jest dobre, psiankowate, lektyny i alkohol. Okay? To są te główne rzeczy, które mogą doprowadzić do nieszczelnego jelita. Jeszcze raz je powtórzę. Gluten, nabiał komercyjny, prawda? Cukier, yy, procesowane produkty żywnościowe, psiankowate, lektyny i alkohol. Jeżeli byście mogli takie postanowienie sobie zrobić, prawda? Jeżeli chcesz y, zacząć w naturalny sposób detoks swojego organizmu, to musisz przede wszystkim nie robić tego, co powoduje y, na przykład choroby autoimmunologiczne, autoimmunologiczne albo nieszczelność jelit, więc musisz po prostu odstawić te rzeczy. Jeszcze raz powiem, te grupy żywnościowe, które możesz odstawić po to, żeby na przykład zacząć dietę eliminacyjną. Odstawisz te rzeczy i potem będziesz powoli po jednej rzeczy, tak jak noworodek, zaczynał i patrzył, co ci pomaga, a co nie, ale jak odstawisz te wszystkie grupy, to wtedy na pewno w jakiś sposób stworzy to detoks w twoim organizmie i te grupy żywnościowe, które sprzyjają nieszczelności jelit, jeszcze raz mówię, to jest gluten, yy, nabiał, cukier, procesowane jedzenie, psiankowate, lektyny i alkohol. Okay, to są te główne żylety, które jak spożywasz żylety, to niestety nie wiadomo, co będziesz robił, okay? Oczyszczania, nie wiadomo co, ale jak spożywasz co dzień żylety, które rozcinają e, połączenia między komórkami twojego jelita, to niestety e, no nie będzie to dobre, prawda? Więc można w jakiś sposób ten organizm um, poprawić. Co można jeszcze zrobić dla twojego organizmu? Można wdrożyć do twojej diety. Um, jeżeli nie wiecie, od czego zacząć, na przykład, jeżeli chodzi o suplementy, to ja polecam, biorę to ekologiczne multiwitaminy z multiminerałami. To można zrobić, prawda? Jeżeli masz dużo niedoborów, nie wiesz, od czego zacząć. To są super, to są ekologiczne multiwitaminy i multiminerały firmy Global Healing. Jest tu trzydzieści, ponad trzydzieści witamin i minerałów. Kompletnie odżywienie Twojego organizmu i wzmożenie Twojego organizmu, wsparcie, prawda?
Druga rzecz, jaką możesz zrobić, to jest dodanie pewnych grup żywności, wyłączenie tych złych, a dodanie dobrych, prawda? To by było dobre, naraz zrobić. To będzie działało synergistycznie. Będzie to działało mocniej, jeżeli pozbędziesz się tych grup, o których mówiłam. Co myślicie, żeby wdrożyć? Jakie grupy bądź pojedyncze, poszczególne mm, żywnościowe produkty byłyby dobre dla Twojego organizmu, żeby je wdrożyć? Jak wyeliminujesz te złe, co możesz wdrożyć? Olej kokosowy, prawda? Bardzo dobry. Olej kokosowy, on będzie łagodził Twoją wyściółkę jelit, super jest. Dziko złowione ryby, które nie mają metali ciężkich, natomiast mają dużo omega, prawda? Dziko złowione ryby. One nie wszystkie tak dobrze smakują. Na przykład łosoś dziko złowiony, który jest zupełnie ciemny, czerwono-ciemny, nazywa się sockeye salmon, on inaczej smakuje trochę niż normalny łosoś, także no ale inne możesz, na przykład pstrąg chyba w rzece, prawda? Nie wiem, jakie ryby są w rzece, napiszcie. Więc ryby dziko złowione dla omega, olej kokosowy, um, orzechy włoskie są dobre. Oczywiście nie w nadmiarze, nie będziesz jadł kilo orzechów włoskich dziennie, ale po prostu zamiast jeść yy, niezdrowe przekąski, orzechy, prawda? Włoskie kupić ekologiczne. Jajka. Jajka są bardzo zdrowe, szczególnie żółtka. Ja jak robię rano jajka, na przykład cztery jajka, to y, robię cztery żółtka i pół białka tylko. Białek na przykład, białko nie jest takie dla Ciebie mm, wspaniałe ani nic, ale żółtko jest. Żółtko ma omega, żółtko ma witaminy, więc jaja dobre od kur z wolnego wybiegu. Następnie wołowina od krów jedzących trawę. To możecie wdrożyć. Awokado. Awokado jest fantastyczne, ok? Niedawno doktor Ekberg nagrał, może Wam puszczę trochę tego wideo, ale awokado są kapitalne. On nagrał ostatnio film na temat zjadłem tysiąc awokado, czy coś takiego, nie wiem, cztery awokado dziennie jadł, czy sto awokado, nie wiem, co się stało i zbadał krew, w jaki sposób to polepszyło jego zdrowie, prawda? Jedzenie awokado jest super. I oczywiście jagody, jagody yy, niskoglikemiczne, czyli nie borówki, które są pełne cukru, tylko jagody, ok? Wild blueberries, dzikie jagody, można w Polsce dostać, mrożone są, ekologiczne. Uważajcie z malinami. Pod słowem berries, jagody, w Stanach Zjednoczonych obejmuje to jagody, jeżyny, maliny i inne różne agrest i tak dalej. To są te berries, prawda? Uważajcie na maliny. Maliny mają dużo oxalic acid, ok? Czyli yy, kwasów, które powodują yy, Mogą spowodować odkładanie się kryształków w Twoich nerkach, w Twoich stawach. Awokado nie musi być w ogóle bio, dlatego że awokado ma bardzo grubą skórę i awokada po pierwsze się nie spryskuje, ok, absolutnie. I awokada na olbrzymich drzewach rosną, takich jak sosny albo większe, których nie spryskuje się i się nawet nie podlewa, więc absolutnie awokado, tak jak kokos, nie musi być bio, dlatego że to ma bardzo grubą skórę, nawet jakbyś spryskał, to nie przejdzie to przez tą skórę. Ok? I oczywiście zielone warzywa, zielone warzywa polecam, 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 polecam ym, sproszkowany y, sok z kiełków trawy pszenicznej ekologiczny, który jest w Detox Polska. Ale y, mówię teraz o tym, co wyeliminować, co wdrożyć, prawda? Już powiedziałam. Ym, I jeżeli chodzi o zielone, musicie uważać na szpinak, uważać na szpinak jarmuż, natomiast ym, arugula jest bardzo dobra, ok? Czyli rukola po polsku, a po angielsku arugula. To jest bardzo dobre, zielone, liściaste warzywo, prawda? Co jeszcze możesz wdrożyć do swojej diety? diety? A, witamina D trzy. Okay? Witamina D trzy jest witaminą, której ludzie mają niedobór. Jest ona yy, w złej postaci nawet yy, czasami produkowana z lanoliny owczej, gdzie jest źle absorbowana przez organizm yy, i yy, możesz kupić taką jak chcesz, prawda? Ale czy ona ci się podniesie? Nie wiem, musiałbyś kilka lat chyba brać bardzo duże ilości, jeżeli masz niski poziom witaminy D trzy, żeby ci się podniosło na temat. Natomiast ta, która jest z porostów, z Global Healing, jest bardzo dobrze absorbująca się. Yy, Mleko to nabiał, więc nie jest korzystny, chyba że mleko surowe, yy, kozie albo surowe od krowy, A dwa, kozie na przykład, o, okej, owcze, nie wiem czy mleko owcze, ale ja mleka już od dawna nie piję, nie wiem, od piętnastu lat, nie wiem po co ci mleko. Mleko tylko noworodek potrzebuje od matki, a potem nie potrzebujesz naprawdę mleka pić, ok? Do czego to mleko używasz? Psiankowate, przypomnieć to, co są psiankowate. Psiankowate to są takie warzywa, które zawierają pewien czynnik, on się nazywa, yy, to są ziemniaki, bakłażany, ok? Nightshade vegetables, warzywa psiankowate, pełna lista, ok? Należą do grupy roślin psiankowatych, które poleca się wykluczyć w niektórych chorobach. Oczywiście, że tak. I zawierają yy, nie ty, chyba solaniny, zaraz zobaczę. Yy, to jest roślina z rzędu psiankowców. Yy, obejmuje sto dwa rodzaje roślin, ok? Ale takie, które są najbardziej stosowane, to są ziemniaki, papryka, bakłażan, pomidory, ok? Yy, I um, psiankowate, psiankowate, zaraz zobaczymy.
Bakłażany. Zobaczymy, co jeszcze mam tutaj gdzieś listę. Pełna lista, ok, to Wam powiem. Oczywiście osoby z niedoczynnością tarczycy, nie wolno tego jeść, ok? Osoby z reumatoidalnym zapaleniem stawów, osoby chcące zastosować protokół autoimmunologiczny, yy, znaczy osoby, które mają jakieś choroby autoimmunologiczne, ok, nie tylko te zapalenie stawów, ale wszystkie inne, nie powinny absolutnie zero psiankowatych, ok? Lista warzyw psiankowatych, można to zobaczyć na, yy, przypomnieć sobie i wejść na internet, ale to jest pomidor przede wszystkim, a więc ketchup, pasta pomidorowa, pomidorki koktajlowe. Pomidorki koktajlowe mają najwięcej lektyn chyba ze wszystkich warzyw poza tym. One są strasznie niezdrowe, te małe. Straszne, błagam. Żółte pomidory, zielone pomidory, suszone, suszone pomidory, mieszanki przyprawowe z pomidorami, sos pomidorowy, ok, no. Wszystkie rodzaje papryki i to warzywa psiankowacze, ok? Więc chili, jalapeno, kiełbasa z czerwoną papryką, ok, surowa papryka w różnych kolorach, nie. Następnie ziemniaki, a więc musisz unikać pierogów ruskich, klusek śląskich, kopytek, zabielane sosy, ok, frytek, chipsy, wyroby bezglutenowe, gdzie dodają ziemniaki, prawda? Bo wyroby bezglutenowe, ty patrzysz, żeby jeść bez glutenu. Ale z czego to jest? Te kluski z ziemniaków? No to, to jest to samo, to psiankowate, ok? W ogóle wyklucz to. Absolutnie. Bakłażany, ok? Ym, owoce pepino, to jest bylina pochodząca z Peru. Tomatillos, zielone przysmaki kuchni meksykańskiej, prawda? Jagody goji, ok? Tytoń, um, curry, chili, pieprz cayenne, przyprawy zawierające paprykę, różne pasty curry, ok? Ludzie z reumatoidalnym zapaleniem stawów, z problemami ze stawami w ogóle, ok? Problemami z układem pokarmowym, zespół jelita drażliwego na przykład. Nie wolno psiankowatych jeść, absolutnie, ok? Choroby autoimmunologiczne, Hashimoto na przykład, prawda? Choroba Gravesa. One mają działanie prozapalne, więc absolutnie nie. Więc eliminujemy te wszystkie grupy, o których mówiłam na początku, prawda? Dodajemy zdrowe rzeczy, o których już mówiłam, grupy zdrowe, prawda? Dodajemy witaminę D trzy, dodajemy jod, ok? Detoxadine to jest mój jod, jeszcze go kończę. W starej buteleczce, teraz jest w buteleczce zielonej. Detoxadine, jedyny na świecie ekologiczny jod. Wzięłam dzisiaj i się nawet poplamiłam. Poplamiłam sobie dres. Nie zejdzie z tego białego dresu na nodze.